Człowieka niedocenionego, tajemnica Bruno Gröninga odkryta przez naukę. Okazuje się, że świat medyczny, świat naukowy zafascynowany jest uzdrowieniami właśnie za pomocą nauk, metod przekazanych przez Bruno Gröninga. Jak współczesna medycyna na to patrzy, pani doktor?
Współczesna medycyna, współczesnym przedstawicielami współczesnej medycyny są też poszczególni ludzie i lekarze przede wszystkim. I jedni patrzą krytycznie, drudzy rozumieją, o co tu chodzi, ponieważ sami spotkali się na swojej zawodowej drodze w takim momentem, gdzie już więcej nie mogli pomóc. Wielu z nich zauważyło, że ludzie otrzymali wtedy pomoc skądinąd. I sami też często dla siebie zaczynali szukać, tak samo jak i ja. Ja urodziłam się w Polsce, wychowana zostałam w rodzinie katolickiej, bardzo wierząca byłam zawsze, jestem do dzisiaj. I bardzo często byłam chora. Prawie pamiętam, całą zimę leżałam w łóżku. Lekarze pomagali mi. I też chciałam zostać lekarzem, żeby też ludziom pomagać. I zostałam lekarzem. Mój zawód wykonywałam z wielką pasją, z wielką miłością do pacjentów. Zawsze chciałam im pomagać. I jedno co zrobiłam, i myślę, że większość lekarzy to samo czyni, że pracuje ponad swoje siły. I jeżeli wtedy dochodzą jeszcze losy, ciosy losu, tak jak u mnie było, kilka osób w rodzinie, jeden po drugim właściwie musiało umrzeć, na końcu mój mąż zginął w wypadku samochodowym, zaczynają się jak gdyby choroby, ciężkie choroby, ja też byłam kilka razy operowana i stawiają się wtedy pytania, po co żyjemy, kim jesteśmy, skąd przyszliśmy. Tak było też ze mną. No i udałam się na drogę poszukiwań. Wiele dróg przemierzyłam. W każdym razie <clears throat> na końcu już wiedziałam, co jest najważniejsze w życiu. Wiedziałam, że miłość jest podstawą życia na ziemi. Wiedziałam tak wiele o duchowych sprawach, ale jednego, czego mi brakowało, to było siły. Siły, żeby to wszystko zrealizować, czego się dowiedziałam. Myślę, że tak idzie, że tak samo czuje się wielu, wielu moich kolegów. No i dopiero jak przyszłam tutaj do koła, może nie od razu, bo najpierw byłam jeszcze w tym stanie, jak gdyby dumy samej z siebie, poczucia, że jestem matką, która daje, bardzo potrzebną, lekarzem, który jest bardzo potrzebny I dalej jeszcze wydawałam swoje siły, słabłam. W końcu nie mogłam już tych agresji, tego bólu skryć. I wtedy zaczęłam też prosić. Zaczęłam prosić, złamałam moją dumę, aby prosić Bruno Gröninga o pomoc. Zaczęłam stosować jego naukę systematycznie, przyjmować Bożą siłę i zauważyłam zmiany w sobie i wokół mnie. Moje zdrowie poprawiło się, już depresja przeszła. Znowu mogłam wszystko jeść, bo przedtem nie znosiłam glutenu. Mój syn tak samo, synowa. Wszyscy byliśmy uczuleni na różne rzeczy. Prawie nic nie mogliśmy jeść. Pozostał nam upieczony w domu chleb, często tylko z pomidorem. A to wszystko po prostu znikało. I zrobiliśmy się też mili dla siebie. Już przestaliśmy rozmawiać ze sobą tak, jakby każdy stał na innym poziomie gdzieś. Zaczęliśmy się rozumieć. Nie to, że brakowało nam miłości kiedyś, nieprawda, ale nieraz cierpliwości jeden dla drugiego. I to wszystko zginęło. Tak samo jak ja się zmieniłam, zmieniło się też moje otoczenie, moje dzieci. I to przyjmowanie Bożej siły stało się dla mnie podstawą mojego życia. Po prostu poprzez to, że otwarłam się na tą siłę, stawałam się coraz mocniejsza. Za każdym razem, jak przyjmuję tą Bożą siłę, nie wyobrażam sobie, żeby jednego dnia o tym zapomnieć. To jest bardzo ważne, bo wtedy czuję, jak spokój we mnie wnika, siła przychodzi. Mogłam sama na sobie doświadczyć, że to jest prawda, co słyszałam jako dziecko, że nie samym chlebem człowiek żyje. I doświadczyłam na sobie, ale także poprzez to, że zapragnęłam pracować w grupie medycznej jako lekarz, zobaczyłam, ile się wydarza u innych. Poprzez to, że dane mi jest pracować nad relacjami o uzdrowieniach. Tutaj ci przynależący do koła po prostu opowiadają o swoich uzdrowieniach i grupa medyczna zajmuje się spisywaniem tych relacji. Bardzo skrupulatnie robimy to. Jest wielu, wielu, wiele osób o zawodach medycznych, które się tymi pracami zajmują. Wielu lekarzy z różnych dziedzin.
medycyny. Bardzo skrupulatnie rozpatrujemy wszystkie dokumenty, jakie są nam dostarczane przed uzdrowienia i po uzdrowieniu, różne wyniki badań laboratoryjnych, zdjęcia rentgenowskie, aby móc pokazać czarno na białym, że ta siła rzeczywiście istnieje, że ona działa w tych uzdrowieniach, że nie można tych uzdrowień na podstawie medycyny akademickiej w ogóle wytłumaczyć. Po to robimy.
The preceding program, Pół Żartem, Pół Serio, was sponsored by BCN Productions. This is WPNA Oak Park.